Okładka zbioru opowiadań Fantazmaty trzy, wydanego przez grupę wydawniczą Fantazmaty w formie e-booka. Format książki A pięć, co w druku przekłada się na dwadzieścia jeden centymetrów wysokości i czternaście przecinek osiem centymetra szerokości. Autor ilustracji okładkowej i liternictwa Mateusz Ferenc. Okładka utrzymana jest w czerni i różnych odcieniach bieli oraz czerwieni. Na czarnym tle w centralnym punkcie umieszczono ilustrację okładkową wpisaną w pionowy prostokąt, który w druku miałby wymiary jedenaście i pół centymetra wysokości i sześć i pół centymetra szerokości. Ilustracja to obraz stworzony techniką cyfrową. Przedstawia młodego mężczyznę o szarej skórze, z nagim torsem, od pasa w dół ubranego w powłóczystą czerwoną szatę. Człowiek siedzi przodem ze skrzyżowanymi nogami. Wierzchy dłoni opiera na kolanach. Kciuki i palce wskazujące stykają się. To poza medytacyjna, spotykana między innymi w jodze. Umięśniony tors mężczyzny jest poznaczony licznymi ranami i wybroczynami. Jego łysa głowa, odsłonięte zęby i zapadnięte oczodoły bardziej niż ludzką twarz przypominają czaszkę. Sylwetka mężczyzny lewituje wśród skłębionych białych i czerwonych chmur. Po lewej i prawej stronie obramowana jest dwiema prostymi, okrągłymi kolumnami pochylonymi do środka kompozycji. Ich szczyty prawdopodobnie spotykają się nad głową mężczyzny. W tle, za plecami człowieka, zza chmur wyłania się fragment okrągłego, jednolicie czerwonego symbolu, składającego się z kilkunastu koncentrycznych kręgów i łączących je kilkunastu linii różnej długości, skierowanych do środka okręgów. Ilustracja okładkowa obramowana jest ze wszystkich stron czerwonymi elementami graficznymi. Na górze duży napis Fantazmaty trzy. Liczba zapisana jest rzymskim systemem jako trzy litery I. Napis złożono czcionką szeryfową z charakterystycznymi skośnymi zdobieniami. Po prawej i lewej stronie ilustracji okładkowej umieszczono centymetrowej szerokości ozdobniki w formie dwóch pionowych linii. Poniżej ilustracji kolejny ozdobnik, pozioma linia o długości nieco większej niż szerokość ilustracji. Na jej środku znajduje się okrąg, wokół którego rozrysowano poziomą elipsę. W dwóch punktach elipsy, jej lewej górnej i prawej dolnej ćwiartce, znajdują się koła, mniejsze i nieco większe. Cały ozdobnik przypomina schemat systemu planetarnego ze Słońcem i dwiema planetami. Ostatni ozdobnik znajduje się w prawym górnym rogu okładki. To dwie krzywe, poprowadzone półokrągłym ruchem cyfrowego pędzla z góry do boku okładki. Przecinają tytuł zbioru oraz nakładają się na prawy górny róg ilustracji okładkowej. W dolnej części okładki umieszczono białe logo grupy wydawniczej Fantazmaty. To znak graficzny składający się z kilkunastu białych linii.
To deltoid, czworokąt złożony z dwóch trójkątów równobocznych, górnego i dolnego, które stykają się podstawami. Dolny trójkąt jest prostokątny, jego wierzchołek o prostym kącie skierowany jest w dół okładki. Równe boki górnego trójkąta są dwa razy dłuższe niż w dolnym trójkącie. Wznoszą się w górę okładki. Figura kształtem przypomina odwrócony do góry nogami latawiec lub diament. W czworokąt wpisano stylizowaną sylwetkę drzewa, także złożoną z białych linii. Dwie z gałęzi drzewa układają się w dużą literę F.